Legalna imigracja zarobkowa, legalni pracownicy zarobkowi są potrzebni, jak ktoś przyjeżdża na 3 miesiące, czy na 1 rok, czy na 2 lata, pracuje legalnie, tu płaci podatki, zachowuje się wobec państwa polskiego lojalnie, a jeśli chce też tutaj się zasymilować, to w ten sposób również możemy przynajmniej częściowo zrekompensować te problemy demograficzne, o które pani mnie zapytała w pierwszej części naszej rozmowy, prawda? Podobnie jak cieszę się z tego, że
Czyli migranci będą rodzić dzieci.
Cieszę się z tego, że pół miliona Polaków wróciło z emigracji, prawda? Pół miliona Polaków, którzy wyjechali za Tuska, wrócili za Morawieckiego do Polski. To jest dla mnie...
Tusk, Tusk, Tusk. <laughs>
Nie, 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 to przepraszam, to jest jakby no, zarządów Platformy Obywatelskiej.
Już chyba piąty raz się pojawia.
Już więcej się nie pojawi, obiecuję. Zarządów Platformy Obywatelskiej. Polacy wyjeżdżali z Polski. No, miliony Polaków, milion do 2 milionów Polaków wyjechało, prawda? Teraz pół miliona wróciło dzięki temu, że stworzyliśmy miliony nowych, setki tysięcy, ponad milion nowych miejsc pracy. Ale za mało wróciło Polaków.
A po co wam jest to referendum? Bo już ostatnie referendum, chodzi oczywiście o pakt migracyjny, okazało się frekwencyjną porażką. Mimo tego, że było razem z wyborami.
Ja bym tak nie powiedział. 12 milionów ludzi zagłosowało w tamtym referendum. Było porażką.
Ale to było razem z wyborami.
No to co z tego, ale no dobrze, ale głosowali i tak nastąpiły tam działania pozaprawne, bo w wielu lokalach wyborczych nie wydawano kart referendalnych.
Do wyborów ludzie poszli.
A dlaczego teraz to referendum potrzebne? Dlatego, że zagrożenie nielegalną imigracją zinstrumentalizowaną przez Łukaszenkę, przez Putina jest bardzo realne. Widzimy dzisiaj, że to zakuwanie żołnierzy w kajdanki, to co robi obecny rząd, tworzy zagrożenie dla obrony wschodniej granicy Polski, a więc też wschodniej granicy Unii Europejskiej. Staje się to tak poważnym problemem, że Polacy powinni móc się wypowiedzieć w tej sprawie. Wierzę, że Polacy pójdą do urn, jeśli takie referendum będzie zorganizowane.
Nagranie i produkcja Studio Plac.